Zanim zaczęliśmy dzisiejsze nagrania, koledzy ze studia, otrzymawszy materiał, oznaczyli go na zielono w harmonogramie. Nie ustalaliśmy razem tego koloru, po prostu cichcem uznaliśmy go za odpowiedni. Tak samo jak przy wykonanych questach w wielu RPGach. Jak to działa? Choć pojmowanie kolorów jest subiektywne, nasza ewolucja i otaczająca natura wykształciły w nas różne stany i emocje w obliczu różnych barw. Co więcej, nie tylko psychika, ale i fizjologia reaguje inaczej w zależności od wyglądu otoczenia. Chłodne kolory uspokajają nas i redukują stres. Ciepłe podnoszą tętno i ciśnienie, gotując do działania. Wiedzą o tym szefowie fast foodów, podkręcając nasze apetyty na sam widok logo. Z drugiej strony badania przeprowadzone w japońskim metrze wykazały, że po instalacji niebieskiego oświetlenia liczba samobójstw na badanych stacjach spadła nawet o 84%. Gry bazują na wiedzy o naszym odbieraniu wszystkich kolorowych sygnałów, czego dobrym przykładem są wspomniane na wstępie RPG. Systemy walki w RPG-ach wymagają od nas szczególnie szybkich reakcji, więc ich interfejs musi nam stale podskórnie komunikować, w jakim stanie znajdują się nasze postacie. A swoją drogą, jeśli interesuje Was temat interfejsów, to wpadnijcie na film Bastiana o tutaj. Weźmy samą podstawę, czyli pasek życia. Tutaj popularne są dwa podejścia: abstrakcyjne oraz, nazwijmy je, organiczne. Pierwsze wyświetla nasze zdrowie na zielono, kiedy postać czuje się dobrze i jest w miarę bezpieczna. Zieleń od tysiącleci kojarzymy z bujną florą, tętniącym życiem bezkresem nizinnych pustkowi, gdzie bursztynowy świerzop... Sorry. To jednocześnie zimna barwa, więc gra wysyła nam komunikat: spokojnie, żyjesz, bez paniki. Kiedy hapeki zjadą nam do połowy, ma nam się zapalić lampka. Kolor energii, słońca i światła, budzący w nas gotowość, skłaniający do poszukiwań rozwiązania sytuacji. I wreszcie dostajemy kolejne bęcki i pojawia się czerwień, kolor ognia i krwi. Najbardziej widoczny z daleka, ostrzeżenie, podnoszące ciśnienie i budzące odruch walki i ucieczki. Z krwią wiąże się drugie podejście do pasków życia, znane chociażby z Zeldy albo Diablo. Tam wskaźniki są jednolicie czerwone. Im mniej zapełnione, tym mniej wedle percepcji krwi płynie w żyłach bohatera. I naturalnie, gdy zjedzie do zera, umieramy. O ile zaklęcia nie stanowią inaczej, one pomagają czasami oszukać śmierć. Potrzebujemy jednak do nich many, którą zwykło się oznaczać na niebiesko. Ci, którzy lubią przejść się na spacer jak ja z mobilnym Wiedźminem, kojarzą dwie potężne siły natury: niebo i morze. Z jednej strony popołudnie przy spokojnym szumie fal lub chill out pod bezchmurnym niebem potrafią nas wyciszyć, wprowadzić równowagę i skupienie. Z drugiej ciemne chmury rodzą burze z piorunami. Prąd może nas porwać i utopić, a oba żywioły razem obrócić się w potężny sztorm. Są to zatem sfery zarazem stale przewidywalne, jak i ciągle nieokiełznane, niezbadane. Jak właśnie magia na przykład. Jednego dnia zdejmujemy klątwę, by kiedy indziej rzucić inną na całe pole bitwy i narazić na zgubę wszystkich, którzy na nie wejdą. Zdarza się. Od zguby przez tysiące lat ratowała nas wspomniana wcześniej krótko barwa żółta. Zanim wynaleziono odpowiedni sprzęt, marynarze odnosili się do położenia gwiazd i latarni, by określić swoją pozycję. Dostrzegane w mroku zapalone ogniska i pochodnie sugerowały, że w pobliżu ktoś mieszka lub chociaż przebywa. I prawdopodobnie z tych odruchów wzięły się waypointy, pokazujące nam właściwy kierunek drogi na mapie. Z żółci korzysta się nie tylko w interfejsie, ale też przy projektowaniu poziomów. Pokazał to chociażby The Last of Us. Eksponując żółty most, dawano nam znać, że znajduje się przy nim coś ważnego. Póki co mówiliśmy głównie o naturalnych skojarzeniach, jest jednak pewien popularny kolor, który nabrał cech przez to, że w naturze prawie go nie ma. Zauważyliście, że właściwie na żadnej z flag świata nie ma fioletu? Przed połową XIX wieku barwnik ten był tak rzadki, że farba z niego wytworzona była droższa od złota. Władcy naszego świata lubili więc ubierać się w kolor purpury dla lansu, a że często byli znani z egoizmu i zepsucia, to z tym właśnie lud zaczął kojarzyć odcienie fioletu. Kapłani cienia, World of Warcraft, tak. To o was mowa. Jednocześnie fiolet jest kolorem pośrednim między złowrogą, krwawą czerwienią, a godnym zaufania, odprężającym niebieskim. Mamy więc zniszczenie, które kryje w sobie coś dobrego, coś, co da się odczynić, jak na przykład truciznę. I zdążyliście już pewnie zauważyć, że kolory nie działają w próżni. Skoro zielony może być eliksir zdrowia, ale i czające się za rogiem zombie, potrzebny jest kontekst. Zależnie od niego barwy mogą nam więc nie tylko coś powiedzieć, ale też opowiedzieć. Jak mawiał kiedyś mój promotor,
Kolor w filmie jest czymś super.
bo w zależności od tego, czy i jak użyjemy balansu kolorów, jak rozmieścimy detale i jak to wszystko będzie ze sobą powiązane, możemy bez słów powiedzieć wiele o historii i bohaterach. I jeśli jesteście uważnymi widzami, na pewno często widzicie to sami. Moonlight przejściem od spranych, zimnych do żywych, ciepłych barw podkreśla ewolucję bohatera. Nowe wydanie trylogii Matrix z kąpaniem ekranu w zieleni wskazuje na granicę między światem realnym a tytułowym wirtualnym. Sin City wieńczy mocne akcenty estetyczne i emocjonalne silnie nasyconą czerwienią. I w podobny sposób zagrano w BioShock Infinite. Wkraczamy ochrzczeni do podniebnej utopii. Docieramy na przedstawienie i w tle mając sugestywnie szkarłatną kurtynę rozlewamy pierwszą krew. Od tej pory ta cukierkowa fasada zaczyna pękać. Z szafy wypadają trupy, na ulicy rozlegają się walki i ta początkowo piękna kraina okazuje się brutalną dżunglą władaną przez despotę.
Dżunglą, w której to my zadajemy pierwszy cios w walce o życie, mimo że z wody święconej w blasku świec weszliśmy do niej przez uzdrawiające blado-niebieskie światło. A emocjami skojarzonymi z tym zimnym kolorem posłużono się na przykład w Gris. Produkcja hiszpańskiego Nomada Studio to doświadczenie silniejsze estetycznie niż gameplayowo, stąd być może nie tak wielu z Was miało okazję mu się przyjrzeć. Zwróćcie uwagę na sam początek. Melancholijny klimat, bezbarwny świat, a jedynym akcentem są niebieskie włosy bohaterki. I jeśli dobrze znacie angielskie idiomy lub pasjonuje Was analiza tekstów Eiffel 65, to znacie sformułowanie to feel blue, oznaczające uczucie przygnębienia. Kolorom towarzyszą zarówno pozytywne, jak i negatywne skojarzenia i przewrotnie dół jest stanem boleśnie spokojnym. Gris opowiada właśnie o smutku i etapach radzenia sobie z nim. I ta maleńka niebieska plamka włosów to ledwo widoczna zapowiedź wyjścia na prostą. Idąc dalej, wyzwalamy coraz więcej barw, przechodzimy skrajne emocje, pojawiają się nadzieja, zagrożenia i strach, byśmy na końcu znów wrócili do błękitu, ale bogatsi o te wszystkie doświadczenia, dużo spokojniejsi. Właśnie, a propos bohaterów przechodzących przemianę, jaki kolor kojarzycie z Firewatch? Dobra, wiem, to było za proste. Jeśli jednak przyjrzymy się grze od początku, a dokładniej tekstowemu wstępowi, poznamy historię problemów rodzinnych Henry'ego, zanim postanowił rzucić wszystko i wyjechać do Wyoming. Pomarańczowy font zdobi wszystkie silnie emocjonalne momenty i wybory. Ta sama barwa oblewa nasz ekran przez większość rozgrywki. I nawet w nocnych sceneriach, kiedy paleta zmienia się na bardziej stonowaną, pomarańcz nie daje nam spokoju w interfejsie i sprzęcie bohatera. Wśród różnych energetycznych skojarzeń tego koloru znajdziemy kreatywność i spontaniczność, ale też impulsywność i powierzchowność. To wszystko zdaje się spotykać w decyzji o nagłej ucieczce z dala od życiowych problemów. Fizyczna odległość i daleka od rutyny praca leśnego strażnika nie pozwalają Henry'emu zapomnieć o tym, co próbował zostawić za sobą. Ciekawym kontrastem zagrano w Kholat. W tym polskim horrorze szukamy rozwiązania tajemnicy tragedii w przełęczy Diatłowa. W nieprzyjaźnie mroźnym lesie znajdujemy pomarańczowe ślady. Później robi się bardziej paranormalnie, a wspomniana barwa spowija dziwne rozbłyski na niebie, a później kłęby trującego gazu. Idziemy jednak za tymi tropami, bo do czegoś nas prowadzą, nawet jeśli będzie to droga przez strach. Odpuszczając, będziemy sterczeć samotnie w wypranej z życia i kolorów głuszy przy tlącym się ognisku. Widzimy tu też inny, dość popularny w grach zabieg mówiący: jeśli nie ma kolorów, to coś jest nie tak. O ile nie jest to jasno nadana konwencja jak w L.A. Noire, Gato Roboto czy Minit, zazwyczaj przekaz jest czytelny. Świat bez barw jest straszny, wrogi i w ogóle jakiś nie taki. I dlatego tak wsiadało nam na zmysły Limbo. Masakra na statku w Return of the Obra Dinn budziła mało przyjazne obszary naszej wyobraźni, a psychodeliczne obrazy z Bad Dream Coma do dzisiaj powodują u mnie Swędzenie czaszki. To wprowadzanie kolorów, jak do królestwa The Unfinished Swan, przywraca je do życia. Trochę szkoda, że eksperymentów z grą czernią, bielą i szarościami jest tak mało, ale trudno też się dziwić. Ten zestaw raczej nie kojarzy nam się z masą ciekawych doznań i życiem na całego, a naturę, jak wiemy, trudno oszukać. Z założenia każda decyzja w designie i grafice gier coś znaczy. Każdy element coś komunikuje, nawet jeśli jego twórca nie jest tego do końca świadom. Kolor jest więc potężnym narzędziem, a jego spójne użycie pomaga na dobre siąść w naszych głowach. Korzystają z tego artyści w samych grach, projektanci fabuły podkręcają narrację, nie wspominając już o marketingu. Sami zobaczcie, niebieski musi znaleźć się na okładce gry z Mario, nawet gdy ta rozgrywa się w kosmosie. I swoją drogą warto tym bardziej oddać kudosy twórcom gier na stare dwukolorowe sprzęty, bo parafrazując wspomnianego wcześniej medioznawcę, Jacku, pozdrawiam, kolor w grach jest czymś super.